Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Johnny. Zapraszam na kolejne przygody w świecie Battlefield 4. Miejsce akcji Kaspijska Granica 2014 w trybie podboju. Jako że od premiery nowego dodatku, a zarazem ostatniego, mija prawie tydzień, wypadałoby, abym się tym tematem również zainteresował. Niestety, takowej przyjemności jeszcze nie miałem, gdyż w ostatnich dniach byłem pochłonięty za bardzo konfiguracją mojego nowego sprzętu do streamów, czyli AverMedia. Obecnie jestem w trakcie testów różnych ustawień i borykam się z problemem desynchronizacji obrazu z dźwiękiem. Póki co zostawiam Was z obecnym gameplayem, a my słyszymy się niebawem. Taki fart. Na farcie go się zabiłem bez kitu. I do drugiej strony. Swoją drogą włączyłbym sobie wyższe ustawienia graficzne. Ciekawy jestem, jakby to wyglądało. W sumie D przejęli. B, tak? Dobrze, że dowódca wie, co robić.
To jest podbój, nie?
Tak, ale mały.
No. A to chyba musieli wyłączyć czołgi, bo w małym podboju też są te czołgi, z tego co pamiętam na tej mapie. Bo wyłączyli czołgi.
Nie wiem, czy na tym podboju były normalnie czołgi, czy nie.
Mi się wydaje, że chyba tak.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ja też nie jestem pewien.
Nie zwracam na to uwagi, wiesz.
Mhm.
No bo to na D teraz. Znaczy na A. Skoro C jest przejęte. Łe, C przejmują, ja pierdzielę.
Ładuję mapę.
Łej, kurde, on kampił. Nie zauważyłem gościa w ogóle. Ja pierdzielę. Jaki fail. W sumie tylko E. O, nie, nie, B, B, coś się dzieje na B. Cały czas B przejmują.
Dobra.
Kurde, gdzie on może być? Pewnie się po głazach chowa, sukinsyn. Kurczę. Nie. Spadam stąd, jest to zbyt niebezpiecznie. Albo jakiś znacznik jest, bo co, ale cholera wie, ale... A tu cię mam, gnoju. Premiera trafienie w głowę. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
No, a widziałeś to, nie? Że już można 131 level bić.
A nie, Likul, jeśli chodzi o levela, to ja mam jedno zdanie. Mam w tyłku levela.
I to, no dobra, a jeszcze ten nowy nóż jest, to jeszcze ci chyba mówiłem.
Nowy nóż. Nowy nóż.
Tym.
O rany, ile tego nauczę jeszcze? Ja się pytam.
Tomatem, nie, tomatem?
To.
Jak on ma?
Pomidorowy nóż, tak? Pomidorowy nóż, no super.
Nie wiem, ale na T na pewno nazwa. I jeszcze jest taki nóż nowo dodany z
A jest w antenie prawdopodobnie.
Battlefield Friends, to jest ten C100 i on ma normalnie dwójnóg i no, dwójnóg ma. Ten nóż ma dwójnóg po prostu.
Kurczę, zmieniłem sobie trochę częstotliwość myszki na mniejszą i kurczę, muszę przyznać, że gra mi się nieco lepiej niż jeszcze niedawno.
I no tak, ja gram na najmniejszej prawie.
Dziwne. Nagram teraz na 1000 dpi. W grze mam 3%.
Ja na myszce mam najmniejszy. No, ja na myszce mam najmniejszy DPI.
Dobra, już ja widzę, przejmują, także ogólnie. Aha, jest chyba na antenie. Hop. Trafię? Nie. Fuck. Aj, aj, aj.
O, siema Johnny! Widzę cię, idę za tobą.
Aha, tam są.
Szkoda, że John nie mogę być z tobą w teamie. <laughs>
No tutaj już jest max. Ale ktoś z BOA do mnie dołączył. Z klanu, ciekawe. Zastanawiające. A, po drugiej stronie muru. Tu się nie dziwię, że go nie widzę. Chyba trzeba zdjąć w końcu gościa z tego konteneru, chyba że już go zdjęli. I idzie tędy. Ktoś tutaj. Ja. Dwóch ich jest. Było ich dwóch, w każdym z nich inna krew. Pięknie.
O, ładnie, ładnie.
Pusto.
No w sumie no <laughs> 14 na 12 w sumie niby balans jest, ale co to za balans? Ja dostałem po dupie. Oj, B przejęli właśnie. I znowu na drugą stronę.
O,
Dobra. Ej, no co jest? Kurde, mogę sobie mur rozwalić ten RPG-iem? Bez sensu.
tam gdzie jest takie rozwalone. To tu można, albo tam dalej trochę.
Mhm, ta, trafiłem właśnie, no i nic.
Ale PG chyba nie, to tylko można powiedzieć.
Zmarnowałem 3 naboje.
I tak tu nie ma pojazdów, to tylko samochodziki są głupie. I to jest Friendly Fire, nie? Z tego co pamiętam.
To jest klasyk.
No. Friendly Fire. Friendly Fire jest, z tego co wiem.
Jest, jest.
A ja tak mówię, nawalałem, bo też se tu grałem raz. Mówię, dlaczego ja zabiłem tego? I tak mówię, patrzę na ustawienie serwera, aha, klasyk.
No to jest klasyk, niestety. Żałuję. No ale co zrobić?
Dlatego wolę kromkę chleba ten serwer. Albo kokosa serwer też. To jest. Bardziej mi odpowiada. Masz apteczkę.
Kurde. Tam się sukinsyny ukrywają, ale można z drugiej strony iść ich. Zajść ich od tej strony.
Tu ogień.
To ja wiem.
Teraz szybko przebiec tu.
Łej! Za późno go zobaczyłem, za późno go zobaczyłem.
Gdzie jest?
Kurna.
Gdzie jest żony?
No tam gdzie ja byłem, tylko na górze. No to na takim środkowym piętrze można powiedzieć. Nie wiem jak to nazwać, kurde.
Okej.
Ale dałem teraz dupy. Strasznie. Ale kit no. B przejmują. Z tym, że nie wiem, czy ten punkt C jest przejmowany, bo nas jest więcej, czy po prostu jest tam jeszcze kolesia, jest go za mało, żeby przejąć punkt. A tutaj widzę gościa nie ma.
Żony,
Dobra.
zrobisz nowy zespół czy coś?
Czy wiesz co, jak teraz jest, wprawdzie biegam w piątkę, ale biegam z osobami, które ogólnie... Cholera. Kurde. To specjalnie pisałem do Kondolidzie, żeby stworzyła nowy skład. I ten Mr. Net Breaker stworzył nowy skład po prostu. Specjalnie po to, żeby mógł wejść.
Szkoda. <laughs>
Przejmują punkt, cholera. Niedobrze. Na górze stoi, już wiem gdzie stoi.
Na co by to zagłosować?
Ja pierdzielę.
Garden, propaganda. O, propaganda. Dwójka. Na Russian.
O, trochę ich tam jest.
O, w tym są. W rurce.
Kurna, 8% życia. W pizdu.
W rurce siedzą.
Ta, a są nade mną. Czekam aż zejdą sukinsyna, bo pójdę od drugiej strony, będę chciał im zajść.
Ach, jednego zabiłem.
O! Pięknie, kolejny padł.
O, propaganda będzie na Ruszu. To mapa.
8% życia, cholera jasna. Kurna. Mam tak mało życia, to raczej nie, życie mi się nie zregeneruje niestety.
No, mój mnie zabił fajnie.
Najwyżej zaryzykuję i wyjdę po prostu i... Bo mi rozwalą, albo ja ich rozwalę po prostu, no i trudno. O! Tak. A, co? Jeszcze coś na punkcie jest, widzę. Fuck! Pierdzielony, prawie dobrze było, kurna. Headem nie trafił sukinsyn. Fuck. A ta WCWR jest cholera za szybko, za mocne, za dobre. Dobra, na kolesiu, na naszym. Od góry będą próbować. Płomienny. Dobra, mogę tutaj wbijać. Dymek, wychodzimy i robimy burdel. No. Punkt przejęty. No to został tylko D. Wow! Co to był za bóg w teksturze? Niezły. Taki, oj, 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 od drugiej strony idą. Look out, bo idą od drugiej strony. Ciekawe, czy go zdejmę, jak go zobaczę. Jest. Nie, myślałem, że jest. A, od rzeki. Kurde, nie widzę gościa w ogóle.
Ja widzę.
Też go widzę.
Jeszcze drugi tam jest.
Kurde, musiałbym to go tam zejść i go zabić na miejscu.
Tam stamtąd, tam gdzie szłeś przez chwilę, to tam też coś do mnie waliło.
No wiem, wiem. Mam 30% życia, więc kurczę.
Ja też sobie tam.
Headshot, dobra, headshot, dostałem headshotem po prawej strony. Nawet nie miałem za bardzo możliwości się uchylić.
O mój Boże. Jak się w ogóle siedział w krzakach i w ogóle go nie było widać.
Bo go zabili właśnie. Pana snajpera. Dobra, został tylko A do przejęcia, widzę. C przejmują właśnie. A co może zwiększę trochę grafikę jednak. Wow!
O Jezu, jak mi źle idzie w ogóle.
Ale straciliśmy punkt D, cholera. Dostał! Piękna sprawa. No kurde, no 5% farciarz pierdzielony.
O mój Boże. Moim wieży i mnie zabili.
Ale jak tutaj nie ma kurna pojazdów, to na cholerę mnie w ogóle technik.
No ja gram szturmowcem.
No ja zapomniałem, że <laughs> zakręciłem się i zapomniałem, że tutaj pojazdów nie ma.
Znaczy się są, no te, no.
Fuck, drugi, kurde. Tego nie przewidziałem.
No tak, chyba coś tam się dzieje. Się zrespić.
Tam jest jeden. No, zmieniłem pozycję. Próbuję uciec.
Kurde. Mogę przebiec przez takie gówno.
Ale kampery, ja... Dwójny KWS, no. Rozśmieszają ci ludzie. Na D.
No przełaź przez ten płot, kurka wodna.
Dobra, dostał.
Dobra, punkt przejmowany. Przejmujemy punkt. No nie! Na górze, na dachu, skurkowaniec. Pierdzielony. Aaaa. O, widzę, że tu na C jest przeważająca siła wroga.
Na razie to trzeba D oswobodzić, kurde. Tutaj. No, no. Tam jest gościu, dobra. Nie.
Ja pierdzielę. Shotgun.
Dostał. A tutaj on gdzieś ma znacznik na D. I ciągle się spełnią.
No są na murku.
A na D gdzieś mają znacznik i ciągle się gdzieś spełnią. Ja pierdzielę. Trzeba znaleźć ten znacznik.
Kurwa! Ja pierdzielę, no nie, znowu kurna pieprzony shotgun.
Gdzieś tu mają znacznik.
Ale egzekucja teraz była.
Gdzie oni mają ten znacznik?
Na D mają znacznik i nie wiem, gdzie on jest. Denerwuje mnie to. Nic nie ma.
Ja pierdolę, nie. Tak dobrze szło, no.
Tu nie ma znacznika. Tu też chyba nie ma znacznika. Chyba zniszczyli znacznik w końcu.
Ale punkt jeszcze cały czas jest ich.
No, ale chodziło mi o D, nie? Na D ciągle się spełnili. Nie mam ammo już.
Mhm. Ja pierdolę, jak teraz zlamię strasznie. Taka zajebista sytuacja i dałem, no po prostu daję dupę całkowicie.
Chyba nasz. Spoko.
Jezu, ani w karabinie nie mam, ani w pistolecie nie mam amunicji. Potrzebna mi jest amunicja.
Ty, jaka tu jest rozruba, jaki tu jest burdel na teraz w tym miejscu. No to przeciwników na tym punkcie jest masakra.
Na jakim punkcie?
Na cały czas na C.
Mhm. Walczycie o to C, ja?
Cały czas jest walka o to C. Jaka emocjonująca ci powiem.
No to na pewno.
Ach, w pizdu. Nie oddają tego, co za cholerę. Nie no, tu jest za dużo ich jest. Siema, Karazraj.
Oba lecę na to C. Będzie nóż? Nie. Ile tu ludu. No. Stąd. Nawet nie wiem. No, mamy C.
No, w końcu. Po tak długich walkach.
O, przyszłem. <laughs> No to C.
B przejmują z kolei.
Oj, to było snajperem.
Znowu się zaraz pili.
O, oni dużo znaczników mają.
Ale walka jest zajebiście emocjonująca.
Mm.
Tyle się dzieje.
A ten serwer jest spoko, bo normalnie zabijasz tak jak na normalu, ale zabić swojego możesz jak na hardkorze.
Co tu się dzieje? Nie, nie słyszałem czegoś takiego. Rodzaj. Aha. Jadą na punkt D. No już chyba nie. Albo się nasi zrespili, tamci żyją, ale naszych jest więcej. A, za chwilę się kończy. Te, zrespili się i pozabijali tamtych. Spokój. Koniec. Koniec.